Jest Polsat News Polityka, Wojciech Dąbrowski, witam po przerwie. W studiu Parlament zapowiadani goście, których bardzo serdecznie witam, a są nimi pani Klaudia Domagała z Konfederacji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Jacek Bartmiński, Polska 2050.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. I właśnie bardzo dobrze się składa, że jest pan z Polski <laughs> 2050.
Jestem z tego dumny.
No więc właśnie, bo dzisiaj od kilkudziesięciu minut, no od kilku godzin Polska 2050, a konkretnie Szymon Hołownia w centrum zainteresowania po tym nocnym spotkaniu razem z Adamem Bielanem, prawdopodobnie z Jarosławem Kaczyńskim, z Michałem Kamińskim.
Dziękuję bardzo.
Czy może pan nam zdradzić, czego dotyczyło to spotkanie?
Nie byłem uczestnikiem tego spotkania. Myślę, że najbardziej właściwą osobą będzie oczywiście pan marszałek Szymon Hołownia, żeby opowiedzieć. Ale mnie nie dziwi, że pan marszałek spotyka się z różnymi osobami. To jest jakby przywilej marszałka Sejmu, kimkolwiek by on nie był, że może się spotykać i z przedstawicielami lewej strony, i prawej strony, i z osobami, które inne ugrupowania otaczają kordonami sanitarnymi. Dlatego, że funkcja marszałka wiąże się z pewnego rodzaju obowiązkiem bezstronności, wysłuchania różnych stron. Marszałek Szymon Hołownia spotykał się i z przedstawicielami Konfederacji, PiS-u, Platformy, więc to mnie nie dziwi, że to spotkanie miało miejsce. Godzina może być zaskakująca, ale proszę przypomnieć sobie, że wczoraj marszałek Hołownia był w Gdańsku i w Grudziądzu i przybył do Warszawy bardzo późno, więc rozumiem, że była prośba o jakieś spotkanie i jak zwykle nie odmawia. Nam jako osobom z Polski 2050 ciężko jest czasami się spotkać z naszym szefem partii, dlatego że on przedkłada funkcję marszałka Sejmu nad inne rzeczy, więc to mnie nie dziwi.
Czyli było to normalne spotkanie, rutynowe spotkanie. Tak wynika z pana słów, z tego tonu głosu, który...
Znaczy na pewno jest związane z wydarzeniami, które w tej chwili w Polsce mają miejsce.
Tak to...
Przypomnę, mamy napięcia polityczne po wyborze prezydenta, obecnie prezydenta elekta, pana Nawrockiego. Mamy różnego rodzaju naciski polityczne, również bezpośrednio na marszałka Sejmu. Z jednej strony, żeby nie zaprzysięgać, z drugiej strony, żeby robić, jak to pan marszałek określił, jakieś dziwne ruchy polityczne. Więc rozumiem, że się konsultuje. Też jest dzisiaj ważne spotkanie koalicji, czyli liderów koalicji. Także tych rzeczy dużo się dzieje i rozumiem, że marszałek Hołownia chce mieć pełen obraz sytuacji przed podejmowaniem różnych decyzji.
Dobrze, to teraz pytanie do pani Klaudii Domagały. Czy pan mówi, że nie jest zaskoczony tym spotkaniem? Czy panią zaskoczyły okoliczności tego spotkania?
Znaczy tutaj chciałam się odnieść do słów właśnie mojego przedmówcy, że bardzo piękne jest to, co pan mówi, że powinno się rozmawiać z każdym, że ta debata powinna być na wysokim poziomie. Ja tylko przypomnę, że pan marszałek Szymon Hołownia obrażał naszego kandydata na prezydenta Sławomira Mentzena, więc tutaj jakby słowa swoje, a praktyka swoje. Więc Moim zdaniem właśnie powinno się rozmawiać tutaj z każdym, bo nadrzędnym mamy interes, jakim jest Polska. Więc tutaj absolutnie nie powinny partyjne interesy brać góry, tylko oczywiście dobro Polaków.
Ale pani zdaniem czego mogło dotyczyć to spotkanie? Bo no, pojawiają się już opinie wśród polityków Koalicji Obywatelskiej chociażby, osób sympatyzujących z Koalicją Obywatelską, że szykuje się zdrada, że Szymon Hołownia chce po prostu zmienić front i z całą swoją partią przejść z koalicji 15 października do koalicji z Jarosławem Kaczyńskim i Konfederacją.
No ja bym tutaj nie chciała jakby wychodzić przed szereg. No zobaczymy właśnie, co pan marszałek, jeżeli będzie chciał opowiedzieć o tym spotkaniu, powie. Poczekajmy na rozwój wydarzeń.
Nie, ja też chcę wyraźnie powiedzieć, bo mieliśmy dyskusje też niedawno programowe i przez zarząd partii i przez Radę Krajową Polski 2050. Nie wchodzi w grę jakakolwiek koalicja z Prawem i Sprawiedliwością, także to...
No do wczoraj może jeszcze nie wchodziła, <laughs> ale może sytuacja się zmieniła.
Nie, nie, panie redaktorze. Czasami jest tak, że różne nietypowe sytuacje nabierają nowych znaczeń, które nie mają jakiegoś uzasadnienia. Myślę, że to jest akurat ta dzisiejsza sytuacja. Nie wiem, kto oczywiście i po co ten temat tak podgrzewa. Myślę, wśród koalicjantów są różnego rodzaju obawy, strachy, że koalicja się rozpadnie. To jest oczywiście związane z tymi spotkaniami, które mają miejsce między innymi dzisiaj w tej chwili, czyli z rozmowami o rekonstrukcji rządu, o tym, w jaki sposób koalicja tą drugą część kadencji ma rządzić, zarządzać i rządzić państwem. Więc myślę, że to są też gry interesów takie polityczne, żeby temat grzać. Ja mam wrażenie, że akurat pan marszałek Hołownia jest bardzo wdzięcznym celem różnych takich politycznych ataków, dlatego że on się nie podporządkowuje takim politycznym schematom. Nieraz mówił, podobnie jak nasi posłowie, koleżanki, koledzy, że do polityki przyszliśmy po to, żeby coś robić, a nie po to, żeby grzać sobie tutaj miejsce i oczekiwać jakichś bieżących profitów. My mówimy sobie zawsze pokolenie, nie kadencja, niezależnie od tego, jak nas inni oceniają. Mamy kilka celów. Niedawno pani minister Pełczyńska-Nałęcz z Szymonem Hołownią przedstawiała 5 takich głównych kierunków. Doprecyzowujemy to w tej chwili. No, chcemy, żeby ta koalicja je zrealizowała.
Oczywiście to spotkanie nocne jest komentowane w kontekście tych spotkań, tego spotkania dzisiaj koalicyjnego. To jest takie pierwsze spotkanie, bo jeszcze przedwczoraj Szymon Hołownia, marszałek, mówił, że no niech Donald Tusk położy cokolwiek na stole, jeżeli chodzi o umowę, o rekonstrukcję rządu. Dzisiaj chyba coś na stole się znalazło, te rozmowy trwają. Czy to mógł być taki ruch negocjacyjny marszałka Sejmu?
Myślę, że jak najbardziej mógł być. No tutaj jeśli chodzi o tą rekonstrukcję rządu, to no po przegranych wyborach prezydenckich no, powinna koalicja sprawdzić, znaczy powinna koalicja tutaj rzeczywiście podejść do tego poważnie, że 2 lata jeszcze ma przed sobą, jeśli chodzi o rządzenie i nie mydlić oczu tutaj wyborcom i ogólnie Polakom, tylko rzeczywiście zabrać się za tą rekonstrukcję rządu na poważny sposób, a nie jakieś tam drobne, kosmetyczne zmiany wprowadzić, bo rzeczywiście ten rząd jest największym rządem od wielu, wielu lat. To też pokazuje, że jak jest tak duża grupa ludzi, bardzo ciężko się nią zarządza, więc rząd powinien być mały, powinien być sprawny. Tego nie mamy tutaj w Polsce.
Pytanie, czy się da stworzyć mały rząd, jeżeli jest tylu koalicjantów? No każdy jednak chce odpowiadać, wziąć współodpowiedzialność.
No i to kwestia właśnie tak.
Nie po to tworzy koalicję, żeby potem móc powiedzieć, a nie, to nie my, to oni.
No ale no właśnie dlatego tutaj pytanie, co jest nadrzędnym interesem, czy interes partyjny i to, że mają być obsadzone stołki, czy jednak interes Polski jest ważniejszy. Więc no, dlatego taki duży rząd mamy, że jednak każdy coś chce.
Czyli rozumiem, że pani oczekiwałaby zmniejszenia, przede wszystkim zmniejszenia rządu.
A to oczywiście, że tak, jak najbardziej i sprawczości tego rządu, bo jak widzimy, on sprawny tutaj nie jest.
Tak, ja myślę, że to jest kluczowe, o czym mówi pani poseł, to sprawczość rządu jest ważniejsza niż to, czy ma 80 osób czy 100. Umówmy się, że to nie są jakieś wynagrodzenia lorda Carringtona, to są wynagrodzenia dobre dla menedżerów spraw publicznych, natomiast w skali państwa liczy się efektywność działania. I ja też rozumiem, że ta wielkość rządu do tej pory miała uzasadnienie w ogromie spraw do uporządkowania po 8 latach, no jednak destrukcyjnych rządów Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Pewnie teraz przyszedł czas na to, żeby troszkę inaczej te priorytety sformułować, doprecyzować rzeczy, które na pewno uda się do końca kadencji dowieść, a te rzeczy, których się nie uda dowieść, bo na pewno takie też będą z tych kwestii programowych, doprowadzić do takiego momentu, żeby kolejny parlament mógł to płynnie kontynuować. I też myślę, że to jest przedmiotem, będzie za chwilę przedmiotem ostatecznych ustaleń i być może dzisiaj, być może w ciągu kilku dni szefowie koalicji z panem premierem wyjdą i jasno powiedzą, jedziemy w tą stronę, mamy taki timing i realizujemy agendę.
No dobrze, ale tu słyszymy o tym, że to właśnie marszałek Hołownia trochę jednak wsadza kij w szprychy, ponieważ nie podoba mu się to, że Lewica miałaby i marszałka Sejmu, i wicepremiera, a Polska 2050 miałaby według umowy koalicyjnej oddać funkcję marszałka Sejmu, a na razie nie ma funkcji wicepremiera, czyli tworząc większy klub niż Lewica, <laughs> mielibyście w rządzie mniejszą odpowiedzialność.
No, pan redaktor sam sobie odpowiedział na pytanie, skąd się biorą nasze frustracje w Polsce 2050. Nie uważam za stosowne.
Tylko niektórzy będą to odbierali jako właśnie walkę o stołki.
Nie, nie. Myślę, że w polityce to jest kwestia pewnego rodzaju parytetów i tu się nie ma czego ani wstydzić, ani jakby krępować. Na tym polega polityka, że każde ugrupowanie bierze taki kawałek rządzenia, nie mówię o stołkach, tylko o zakresie odpowiedzialności, który odpowiada jego rozmiarom, powadze i tak dalej. No, z całym szacunkiem dla koleżanek, kolegów z Lewicy, jest to klub relatywnie mały. Żałuję, że Razem nie jest razem z nami w rządzie. Pewnie ta Lewica miałaby wspólny klub, tak jak myśmy do niedawna mieli klub trzeciej, znaczy nie klub trzeciej drogi, ale koalicję trzeciej drogi, mając dwa kluby. To jest już jakby decyzja Lewicy, że oni się dzielą, tak? Natomiast my chcemy mieć odpowiedzialność stosowną do powagi naszego klubu. Nie widzę tu nic złego. Położyliśmy priorytety ostatnio na stole. Nadal odpartyjnienie spółek, odpartyjnienie publicznej telewizji to są kwestie dla nas fundamentalne, bo one oczyszczają w jakiś sposób życie publiczne i pozwoliłyby dosyć płynnie wejść w kolejną kampanię wyborczą w takim uporządkowanym jakimś spektrum publicznym.
No dobrze, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Liderzy, do 15 lipca mamy poznać ten zrekonstruowany rząd, jak to wszystko będzie wyglądało. Pytanie, czy do 15 lipca uda się opanować sytuację na granicy. Wiemy, że tam, na granicy z Niemcami, wiemy, że tam jest cały czas dużo emocji, bardzo dużo emocji. Od poniedziałku Straż Graniczna ma kontrolować te granice, mają być wyrywkowe kontrole. To już wiemy. Czy pani zdaniem załatwi to sprawę tych wszystkich emocji, przerzucania, odsyłania w zasadzie przez Niemców migrantów na teren Polski?
No tutaj moim zdaniem jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji. Teraz będzie bardzo ciężko takie metody zastosować, żeby rzeczywiście zapobiegły temu. No wyrywkowe moim zdaniem te kontrole no, może pomogą w jakiś sposób, ale moim zdaniem nie załatwią całej tej sprawy.
Czyli to powinny być po prostu stałe, regularne kontrole wszystkich przejeżdżających samochodów?
No, ja tak uważam, że powinno się wzmocnić, no może nie wszystkich, tak dokładnie, ale no wyrywkowe, no to kwestia też, czy będziemy mieć ludzi do tego, bo przecież jak wiemy, nawet wicemarszałek Bosak sam mówił, że mamy deficyt ludzi w Straży Granicznej.
Chyba 1,5 tysiąca etatów brakuje.
Dokładnie tak, więc no to jest też taka kwestia, czy my po prostu jakby liczbowo, osobowo będziemy w stanie zapewnić mocne te kontrole, tak? Więc no ma to wejść od poniedziałku, ale no zobaczymy, jak to będzie sprawnie funkcjonować, czy będzie sprawnie funkcjonować, więc no jest bardzo sytuacja na granicy tak naprawdę i wschodniej, i zachodniej trudna, więc no czekamy na rozwój.
Na ile rząd jest w stanie poradzić sobie z tym problemem? Do tej pory była stosowana taka zasada zaufania do tego, co robią Niemcy. Ja tylko przypomnę, że oni wprowadzili swoje kontrole od 16 października, czyli dzień po naszych wyborach do parlamentu 2023 roku. No i my odpowiadamy z dosyć dużym opóźnieniem, wprowadzając te kontrole. Pytanie, czy postawa Niemców w tym momencie się zmieni?
Myślę, że się zmieni postawa Niemców, ale ja też chcę wszystkich Państwa uspokoić. Na granicy nie dzieje się nic, co mogłoby budzić jakiś większy niepokój państwa. To, że Niemcy zastosowali taką metodę, że próbują takiej readmisji tych uchodźców, których uważają za uchodźców, którzy trafili do Niemiec z terytorium Polski. Mnie to nie dziwi, tam były też wybory, tam AfD bardzo mocno się wzmocniła, tak bardzo, bardzo stała się takim wpływowym ugrupowaniem. Dzisiaj poza Polską, dzisiaj Liechtenstein zaprotestował przeciwko tej polityce Niemców, tego cofania uchodźców do krajów, z których nie ma dowodów, że oni przyjechali. Natomiast to nie są dziesiątki tysięcy ludzi. Bardziej mnie martwi skala i taka akceptacja części środowisk politycznych dla tolerancji bojówek, które powstały i które na granicy uzurpują sobie prawo reprezentowania służb publicznych, czyli zastępowania policji, Straży Granicznej, KAS-u, czyli Krajowej Administracji Skarbowej, tych wszystkich służb, które są uprawnione do kontroli na granicy. I dzisiaj pan premier miał też w tej sprawie spotkanie. Myślę, że konsekwencje wobec osób, które zakłócają porządek publiczny, wzniecają jakieś niepokoje na granicy, że te konsekwencje zostaną wyciągnięte przede wszystkim na gruncie prawa karnego. Niedopuszczalne jest tolerowanie przez osoby publiczne bądź kandydatów do najwyższych stanowisk w Polsce, tolerowanie sytuacji, w której nieznane osoby napadają na obywateli polskich bądź cudzoziemców na terenie Polski i zmuszają ich do okazywania dokumentów, dokonują rewizji, naruszają podstawowe prawa człowieka.
Czyli powtórzmy, bardziej się pan obawia polskich obywateli, którzy protestują na ulicy, niż tych ponad 10 tysięcy osób niezidentyfikowanych, które zostały przerzucone do Polski przez Niemców.
Nie wiem, czy ta kwota 10 tysięcy to jest ta najbardziej wiarygodna kwota, ale tak, bardzo obawiam się rozchwiania bezpieczeństwa na granicy przez prawicowe bojówki. Mówię o tym wprost, wczoraj też mówiła o tym pani minister Adriana Porowska, która jest ministrą od społeczeństwa obywatelskiego.
No i mówi też premier, mówiąc, że PiS i Konfederacja tworzą bojówki, które na tej granicy, no, tego już nie powiedział, że sieją terror, ale rozumiem, że to do tego zmierza.
Znaczy dla mnie to są skandaliczne słowa, które tutaj słyszę od pana. No jak można mówić, pierwsza sprawa. Pani poseł, która jest pani minister, tak, od społeczeństwa obywatelskiego krytykuje postawę obywatelską. Dla mnie to w ogóle jest też niepojęte. Myślę, że większość w ogóle naszych słuchaczy i Polaków w ogóle nie wiedziała, że takie ministerstwo i taki minister istnieje w tym rządzie. Właśnie to mówimy, że tu były stołki tworzone tak po prostu, żeby zapełnić jakąś tam umowę koalicyjną, a nie po to, żeby oni rzeczywiście działali w imieniu i na rzecz obywateli. No bo skoro tutaj mamy na tej granicy obywateli, którzy chcą pomóc. To nie są żadne bojówki, tylko oni po prostu chcą wspomóc Straż Graniczną i zamiast się z nimi spotkać, rząd powinien się z nimi spotkać, powinien wykorzystać ten potencjał, tak? Powiedzieć, jak mogą pomóc, jak mają nie przeszkadzać i tak dalej, bo oczywiście tam jest chaos, ale skoro ludzie widzą, że rząd jest nieudolny, że nie potrafią nam zapewnić bezpieczeństwa, no to absolutnie ja się nie dziwię, że oni sami wychodzą na ulicę. My jako kobiety Konfederacji już 8 marca miałyśmy tutaj pod Sejmem konferencję prasową, gdzie mówiłyśmy, że jako kobiety nie czujemy się bezpiecznie, bo przecież nie ma żadnej polityki migracyjnej dobrze sprawowanej przez obecny rząd i widzimy, że kobiety, polskie kobiety umierają tutaj atakowane przez migrantów. I właśnie moim zdaniem akurat dobrze, że tutaj obywatele wzięli sprawy w swoje ręce, a rząd powinien to wykorzystać pozytywnie, a nie tutaj nakręcać jakąś falę nienawiści na osoby, które chcą po prostu pomóc i są zaniepokojone tym, co się dzieje.
Nie no, liczba, ilość, bo to już nawet nie liczba, ilość jakichś nieprawd, półprawd i kłamstw, które padły przed chwilą, bardzo przepraszam, z pani ust, <clears throat> jest porażająca, bo trzeba zacząć od tego, że to nie są jakieś ruchy obywatelskie, które pomagają państwu, tylko to są bandy, które naruszają prawa Polaków do podróżowania, do godności osobistej. To są osoby, które uzurpują sobie samozwańczo prawo do realizowania funkcji państwa. Jeżeli te młode osoby, jeżeli ci, niestety nie, i to jest przedmiotem też rozmów, proszę panią,
A czy one zostały zatrzymane? No ale no to skoro pan jakby takie oskarżenia tutaj stawia, to ja rozumiem, że oni zostali zatrzymani przez policję i zostaną im postawione zarzuty.
mam nadzieję, że tak. My apelujemy do wszystkich państwa, którzy zostali dotknięci i udokumentowali tego typu naruszenia waszych praw, o zgłaszanie się do najbliższych jednostek policji bądź Straży Granicznej. To, o czym pani poseł mówi, to nie jest pomoc Straży Granicznej, ponieważ te osoby, ci bojówkarze obrażają Straż Graniczną. Straż Graniczna protestuje przeciwko sianiu chaosu. Na granicy nie ma chaosu. Te pojawiające się bandy próbują właśnie ten chaos zaprowadzić.
Nie ma chaosu.
Ja powiem tak.
Czyli przerzucanie przez niemieckich
Jest takie ładne powiedzenie, że to jest narracja pisana inną czcionką niż łacińska i myślę, że jest w tym dużo prawdy. Natomiast nie jest prawdą, że Straż Graniczna nie oczekuje pomocy. Oczywiście jest sporo wolnych etatów w policji, w Straży Granicznej. Jeśli ktoś czuje niepowstrzymaną chęć służby państwu, bardzo zapraszamy do rekrutacji do tych jednostek.
Nie wiem, czy pan widział, bo w internecie jest sporo filmików, które pokazują niemieckich policjantów,
którzy pod osłoną nocy przywożą migrantów. I pan mówi, że nie ma chaosu na granicy?
którzy w nocy przeganiają migranta na polską stronę. Tam nie ma polskiej straży, są właśnie ci, których pan nazywa bojówkarzami, a jeszcze gorzej, tak? Ale to już nie będę tego powtarzał. Są ci, którzy to filmują. I mówiąc krótko, gdyby ten człowiek przeganiany przez Niemców nie zobaczył Polaków stojących po tej stronie, to prawdopodobnie by wszedł i by się tułał, i by się błąkał, i by coś no, próbował tutaj żyć.
Panie redaktorze, szanowni państwo, ile takich przypadków mamy?
Jakby nie wiem, czy pan nie używa zbyt mocnych słów dla ludzi, którzy po prostu Nie chcą do tego dopuścić, bo pamiętają przykład z Torunia, gdzie młoda dziewczyna, doktorantka, bardzo zdolna młoda kobieta została zadźgana przez chłopaka Wenezuelczyka, który tutaj przyjechał, okradał sklepy, jakoś chciał się utrzymać.
Dokładnie.
Mamy do przykład jakichś ludzi z Ghany, którzy zostali umieszczeni w domach dziecka.
Statystyki pokazują, że dużo częściej przestępstw dokonują Polacy niż obcokrajowcy w Polsce.
Ale wie pan, ludzie nie patrzą chyba na statystyki. No bo jest Polaków więcej, ale
Statystycznie, proporcjonalnie do zdarzeń.
jeżeli mamy taki dylemat, czy wpuszczać ludzi niewiadomego pochodzenia, czy też trzymać ich z daleka, to może ludzie, jadąc tam na granicę, i to nie tylko ci, którzy są z partii jednej czy drugiej, może po prostu oni w ten sposób wyrażają swoje obawy i pokazują, że rząd nie spełnia swojej roli.
Dokładnie tak.
Myślę, że to są osoby sterowane politycznie. Media też, social media pokazują, że część tych osób zarówno była na zachodniej granicy, jak i na wschodniej granicy. Można mieć podejrzenia, że są to jacyś etatowi bojówkarze. Szanowni Państwo i panie redaktorze, ja nie zgadzam się z taką tezą, że sianie politycznego chaosu sprzyja i jest uzasadnieniem dla zastępowania państwa przez jakieś nieznane osoby.
I kropka.
To jest prosta droga do faszyzmu.
I minuta dla pani.
No, moim zdaniem państwo sobie nie radzi, jakby rząd sobie nie radzi, ani sobie nie radził wcześniej na granicy z Białorusią, ani teraz sobie nie radzi tutaj na granicy z polsko-niemieckiej. Mam nadzieję, że te kontrole tutaj pomogą. Ale tak naprawdę powinni, no, szczególnie ta pani minister od spraw społeczeństwa obywatelskiego powinna się spotkać z tymi osobami, które rzeczywiście tam protestują i próbują tej granicy pilnować i porozmawiać z nimi, a nie ona ich obraża. I tak jak tutaj pan z Polski 2050, no mówiąc, że to są bojówkarze, no, ale no, no, a bojówkarze dla ludzi, którzy są po prostu zaniepokojeni obecną sytuacją, ale no to jeżeli ktoś napada, to powinien zostać aresztowany, a oni nie zostali aresztowani, nikt im zarzutów nie postawił, więc dlaczego też pan wszystkich wrzuca do jednego worka, bo tam na pewno są mieszkańcy też po prostu terenów przygranicznych, którzy po prostu się boją o
Ale dlaczego obraża? W jaki sposób obraża? Proszę nie kłamać, że to obraża. Napadają na innych ludzi, no to są bojówki, nie? Mam nadzieję, że będą. Postaramy się.
Musimy kończyć.
siebie.
Musimy kończyć. Zobaczymy, jak to będzie od poniedziałku działało, funkcjonowało. Z tego, co mam informację, to cały czas ta Straż Obywatelska tam na tej granicy będzie patrzyła na ręce Straży
Dokładnie tak, no trzeba patrzeć
Jednak protestuję
Granicy.
na ręce.
przeciwko nazywaniu tego Strażą Obywatelską.
Ja mówię o tym, jak oni się, Ruch Ochrony Granicy, to jest ta nazwa, której używają.
To są osoby łamiące polskie prawo.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za rozmowę. Pani Klaudia Domagała, pan Jacek Bartmiński.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.